Witajcie wszyscy, witam Was w sklepie AGRORAY. Chcieliśmy pokazać Wam przykładowe zastosowanie adaptera WOM na koło pasowe do ciągnika jednoosiowego weima serii 1000 lub 1100. Wygląda on dokładnie w ten sposób, jak widzicie, mamy tutaj otwory montażowe i pod serię 1000 i pod serię 1000 N6, także do obu tych serii powinien bez problemu pasować. Z tej strony mamy kołnierzyk WOM-u, takie sprzęgło, można powiedzieć trójzębne sprzęgiełko kłowe, które właśnie zgrywa się z wałkiem WOM, który też ma trzy zęby w ciągniku. No i napęd przekazywany jest na ten wałeczek pod klin, gdzie teoretycznie powinniśmy osadzić koło pasowe. Na ilość pasków, no to już tutaj jest, zależy do czego chcemy zastosować. My tutaj pokażemy tylko przykładowe zastosowanie. Oczywiście jest to zrobione tak trochę na partyzantkę, bo nie służy to urządzenie do tego, do czego my pokazujemy, w sensie rębak nie służy do tego spalinowy, żeby podłączać go z ciągnikiem, ale jeżeli macie rozdrabniacz bez silnika na samo koło pasowe, tak jak tutaj, bez problemu możecie podłączyć tutaj rozdrabniacz. Co jeszcze można tutaj podłączyć? Jakąś łuparkę do drewna, cyrkularkę, pompę hydrauliczną, jakąś nawet szlifierkę, jeżeli by ktoś potrzebował, cokolwiek, co tylko tak naprawdę potrzebuje zasilenia na pasek. Przełożenie możemy zrobić jakie chcemy, bo tutaj koło pasowe jedno i drugie jest do wyboru, także w jakimkolwiek urządzeniu. Także myślę, że tutaj obroty nie powinny mieć bardzo dużego znaczenia. Wygląda to dokładnie tak jak widzicie, jest to połączone bardzo prosto. Nie, możemy połączyć to też z drugiej strony, bo tu w tym przypadku mamy połączone z tej strony ze względu na kompaktowość. Po odjęciu błotnika jeszcze bliżej byśmy mogli podjechać. Długość paska jest oczywiście do dobrania. Pokażemy Wam teraz, jak uruchomimy traktorek i jak to w zamyśle działa. W pierwszym kolejności powinniśmy sobie zablokować sprzęgło w tej pozycji. Wtedy wałek WOM od razu nam nie ruszy. Blokujemy tutaj dźwignię BHP, dodajemy troszkę obrotów, niewiele. Włączamy sobie ssanie. No i uruchamiamy silnik. Wyłączamy ssanie. Jak widzicie, teraz to stoi. Ono się na początku zaczęło troszkę obracać, ale się zatrzymało. I w momencie, kiedy puszczę sprzęgło, zauważycie teraz, jak wygląda praca. Puść sprzęgło. O, jak widzicie, ja Wam tutaj pokazuję, nie jest to prosto ustawione, ale rębak jest na kółkach i nie jest to dobrze napięte, ale powinniśmy sobie to fajnie wyregulować. No i napęd idzie tutaj z jednego urządzenia na drugie. Tak właśnie wygląda zastosowanie tego urządzenia. Oczywiście wszystko powinno być fajnie ustabilizowane. To jest tylko taki krótki pokaz możliwości.